Cześć, chciałem Wam zaprezentować moją wersję deski do balansowania wraz z labiryntem. Deska jest wytrzymała, bez problemu udźwignie kogoś powyżej stu kilogramów. Wiem, bo sam próbowałem. Także nie ma z tym problemu. Labirynt jest przystosowany do kuleczki dwadzieścia milimetrów. Celem gry jest przeprowadzenie kulki z zewnętrznego pierścienia do środka. Gra ma wymiary pięćdziesiąt osiem na trzydzieści osiem centymetrów i jest wysoka na dziewięć i pół centymetra. Jak widzicie, wszystko jest grube, że zapewni bezpieczną zabawę, bez lęku o to, że coś pęknie lub złamie się na pół pod ciężarem.